Siemanko, witajcie, ja jestem Arex i dzisiaj ze mną jest Bezimienny pięćset dwanaście i gramy w Skywarsy.
Siemanko ludziska. Dzisiaj jesteśmy Mikołajami i wchodzimy przez komin.
<laughs> No, dobre. Dzisiaj jesteśmy Mikołajami i wchodzimy przez komin.
Ho, ho, ho!
I do, dobra, powiedziałem przed filmem Bezimiennemu, żeby jak najszybciej y, próbował dojść do mojej działki, znaczy działki, wyspy.
Wesołych świąt za... Działki.
No dobra, Boże, jestem przyzwyczajony do serwerów, wiesz, takich z działkami.
Sobie.
Dobra, tepaj się, bo ja mam kilof do walki, proszę, żeby było...
Ja się tak...
Jest! Żelazny miecz dostałem, teraz mam do walki. No, już nie narzekam na to, że nie mam czym walczyć. Ale gdybym jeszcze ja teraz... Mm. Dobra, to weźmiemy, to weźmiemy. I śnieżki też. I z, z tego zrobimy o tak.
Idę do ciebie.
siedemnaście bruku, co ja zrobię? O, to tak ustawię. Dobra, ja już jestem gotowy.
Jestem, jestem na, na twojej działce.
Siemanko, witaj.
Siema.
Masz może, może jakieś części setu, które nie, których, wiesz, na przykład napierśnik jeszcze jeden?
Ty! Jakiś typek Ender Perłą!
Który on? Gdzie on?
Dalej!
Ja! Yeah. Zjadłem go.
Ja. Koksjapka świat.
O, o, ale mam teraz... Chodź tu, chodź tu. Dam ci szesnaście śnieżek, bo właśnie mam. I dwie.
O.
I dobra, masz te butelki z expem.
Już mam chyba dwadzieścia pięć śnieżek.
Um. I teraz lepiej odejść, bo ja wyrzucam teraz śmieci.
Dla ciebie śmieci, dla mnie skarby.
<laughs> No. No, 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 na pewno. Dla ciebie, dla mnie śmieci, dla ciebie skarby.
Same, same dobre rzeczy.
O, patrz, jakiś kostek.
Patrz.
<laughs> Kurde, gdyby spadł. Mamy tyle śnieżek, że masakra.
Słuchaj, ja bym, ja bym polecał iść tam, o, na środek, ponieważ mamy ten, y, dużo wody.
O, ale ten środek jest daleko, masakra. Może, ej, ja tutaj będę chronił tego gościa, żeby do nas nie doszedł. Idź do tej skrzynki coś za moją wyspą.
Dobra, no to yy, water.
Ale, ale nie na spawn. Bezi, tam, tam, tam do tyłu.
A do tyłu. No, no to na wszelki wypadek tam postawię łuk.
Kurde, ten gość ma... Dobra, to ty tam... Może jednak na razie nie idź. Kurde, ten gość tak chyba chce tu iść.
Dobra, id, idę od tyłu, może mnie nie zobaczy.
Ostatnia śnieżka. Czy trafię? Pewnie, że nie. Kurde, no łuk walony. On mnie chce zabić. To nie fair. Masz itemę? Wow.
Biorę!
I szybko uciekaj, bo on, on cię może szybko zabić.
Uciekam, uciekam, uciekam. Nie ma śnieżki!
On tu już, on tu idzie, czekaj, musimy czekać, bo on tu już idzie.
W śnieżkach moc!
Zwaliłem go!
Jest! Dobrze! <laughs> Brawo, brawo, brawo!
Nie, już, już na środku są. Kurde.
To dobra, to dawaj, idziemy na jego, na, tam na jego wyspę, bo on tutaj widzę, zrobi, już prawie dokończył swoją platformę, to ja tutaj pójdę tą jego platformą na jego wyspę. Dawaj.
X.
Podstać się, kurde. Jakbym teraz spadł, to ja nie wiem, co sobie zrobić, dobra? Ja już jestem. O, nic nie straciłem, jak spadłem. Shifta kliknąłem, dobra. Zobaczymy, może coś zostawił, co mi się przyda w tych skrzynkach. Nie. Wszystko zabrał.
Zostawił zboże.
Ten gej wszystko zabrał. Ile osób zostało w ogóle? Trochę... A, bo to pisze.
Ale, ale z tego tyłu nie wziął, z tego tyłu.
A, właśnie, z tyłu nie wziął, to leć tam. Ja mam parę kresu, tylko no, jakbyś ty miał, to byśmy się gdzieś tepnęli.
Parę okresów. Super.
Coś tam jest? Wow, ile osób? Co się stało?
Sam sobie lawę podłożyłem, bo na, bo na shifcie byłem.
Ja nie mogę, jaki ty jesteś mądry. <laughs> Ale żyjesz. Myślałem, że ktoś cię zwali, zabiłbym, zabiłbym cię, bo tak daleko doszliśmy. pięć H P masz, no nie gadaj, zjedz jabłko złote.
O dobra. Ha.
Dobra. Było słychać?
Nie.
A, to dobrze. Ej, stój tu. Stój! Chcę wodkę walnąć. Teraz jesteśmy od, nieodporni na ogień, na minutę.
No to super.
Trzeba... Do, ej, do, dawaj do tej wyspy.
To idziemy na środek?
Lol, tutaj widzę, Gostek też chciał zrobić mostek, to dawaj idziemy do niego. Patrz, jakie ładne schody zrobiłem, nie możesz tak. <laughs> Jaki ham, on się, a on się normalnie posadził. Hm.
Kurde.
Co tu jest?
Zaraz pójdę znowu tyłem.
A ja chcę się w Mikołaja pobawić.
Łaja.
Mikołaj Stanek. O, dobra. Ho, ho, ho.
Na wszelki wypadek woda.
Jaka, jaki ham zniszczył pochodnie. Okej. Gdzie ty jesteś?
Jest. Co tu mamy?
Ktoś tu idzie!
Jest!
Cofaj się szybko! Ktoś tu chce do... Ktoś tu idzie.
Żelazny miecz!
Ktoś jest już na wyspie.
Bije, bije, bije go, bije, bije, bije! Fuck!
A ja go zabiłem. Ale i temu.
Bierz mój żelazny miecz.
Dobra. Dobra, ja już szybko sam dokończę odcinek, nie?
Spoko.
Ja już tam nie mam tyle czasu. Lol, akurat miałem na pierwszym miejscu żelazny miecz. O dobra, idę szybko. Ile graczy zostało? Jakaś Pietra została. Spoko. Muszę ją zabić. Gdzie ona poszła? No nie, no i zbagowało mnie. Nie gada. A jednak nie.
Muszę ją znaleźć, znaczy jego. I zabić lub nie zabić. Czekaj, zobaczymy, perła doleci, doleci, doleci? Nie doleci, no dobra. Może ostatnią perłę marnuję, żeby się na spawna tepnąć.
Ciekawe skąd on miał ten... Y...
No i nie trafiłem, no super. Jaki ja jestem kozak, masakra.
Wygrałeś!
No. Jaka... Jakiś Arex dwieście jeden wygrał, ale ciota skok. Weź, jaki cham, jak można tak skopiować?
Coś ściągnął ci.
Jak można tak chamsko skopiować ode mnie nick, Arek? A on się Arex nazywa, tak?
No.
Ale cham.
A sobie screena zrobię.
Hmm, a ja, no ja też. Ej, no nie mogę zrobić screena czatu. Głupio.
Też.
A ja tutaj łażę po działkach i nie wiem, gdzie ty jest. Gdzie ten Pietra?
No i no jestem przy, przy, przy tabliczkach, wiesz?
Gdzie ty? Gdzie ty? Czekaj, ja próbuję tego Pietrę zabić. Nie mogę go nigdzie znaleźć. E, nie wiem, po co, ale wodę rozlałem. E, no, stawiam wodę i, nie, i znika.
Nie wiem.
No jakie głupie.
Ale czuję się dziwnie.
Czemu?
No mają takiego buga,
Pietra, gdzie ty? No gdzie jest Pietra?
że jak, pa że jak patrzę na jakiegoś gracza, to blisko niego są, są tabliczki odwrócone.
Wiem, takie coś jest dziwne. Ja też tak miałem. To nie jest bug. Kurwa, nie mogę Pietry znaleźć.
Pietrek, do mnie.
Pietryk. Pietry. To jest Pietra, a nie Pietryk, ty.
Piotr.
A może nie, no może, a może Paweł? Skąd wiesz? Hmm.
Hmm.
Okej.
Pietrek. Bardziej mi się to kojarzy bardziej z Pepe.
Fuck, mam Pietryka, mam Pietryka! Mam go, mam go! Jest, wygrałem! Wygrałem!
Brawo!
On był na wyspie, na którą właśnie szłem. Na mojej wyspie stał sobie no, chamsko. A, wygrałem, brawo.
O, ryb,
Dobra. Więc ode mnie to na tyle. To pierwszy Skywars i wygrane. Dzięki mnie, bo bez I D. Ha. No dobra. Więc narka, cześć i ze mną są ludzie odwróceni. Nara.
Siema.
No, woda latająca. Dobra, nara.